Cześć, witajcie, z tej strony Bartek. Kolejny odcinek dzisiaj, kolejny.
Dzisiaj, kurde.
Dzisiaj to jest Janek. On będzie zjeżdżał, on chciał pokazywać twarz, także...
Nie, nie będę. Ja znaczy no, tak.
I on jeździ na hulajnodze. On jeździ na hulajnodze. Zobaczcie, jaka fajna hulajnoga. Patrzcie, patrzcie, jakie kółka zaje fajne. Pa, drugie kółko. No, także hulajnoga bez klasa ile ma lat?
O, parę miesięcy.
Ile miesięcy tak dokładnie?
Dwa dokładnie.
Jesteśmy na tych rampach znowu.
Znowu.
Znowu, tylko z innym kolegą. <laughs> Bo byłem dzisiaj z...
No jesteś kolega mojego kolegi, ale Bartka kolegi w sumie.
Także dzisiaj jesteśmy z moim drugim kolegą Jankiem.
No i no.
No i fajnie jest, bo on driftuje, ja nie będę driftował, bo wywalę się. A jeśli byście w dzisiejszym odcinku usłyszeli jakieś przekleństwo, to nie oglądajcie przy rodzicach.
No.
Jak mi się wyda. Tak piszczy ta hulajnoga. Wiecie dlaczego? Bo ona ma w środku piasek.
No i no trzeba to naprawić, no więc. O, no i na przykład kurde. Wiecie to najgórne?
Może dzisiaj jeszcze wleci odcinek, bo będzie pan Wojtek.
No i ten, Wiktor i Lena.
Wiktor i Lena.
Tylko tym razem będzie odcinek z elektryków.
Z elektryków.
Ui, nie zjadę stąd, nie?
No nie zjedziesz, no nie zjedziesz.
Ej, dawaj, zjeżdżam, chłopie z boksa.
<laughs> Dawaj, dawaj, nagrywam to.
To nie ustawione. Ui. Nie, dobra, nie zjeżdżam, nara.
Dawaj. Ja nie wierzę! Janek, nic ci się nie stało? Co ci się stało?
Nie, nic!
Nic, no to.
Tylko się pośliznął, to ustawione przecież było, nie?
A. Nagrywa się to! <laughs> Ja kurde, miałem super materiał, no to.
Dobra. Nie no dobra, no to co? W ogóle posłuchajcie, jak buty piszczą.
No właśnie wiem! Tak mi Nike piszczały, widzowie widzieli, jak mi Nike piszczą.
Ile ty masz subskrybentów?
A, ja 8. Wbijamy, nie, 9. Wbijamy do 10 subskrybentów. Po tym filmie ma być...
Jak wbijecie 10 subskrybentów, to zjadę z boksa. Czy skoczę z boksa.
Tak, do... Z tego boksa właśnie, z tego.
I skoczę z rampy.
I skoczysz z rampy, tak.
Ale z rampy skoczę na 30.
Na 30, tak, on skoczy na 30. Żebyście nie krytykowali mnie, że on
Nagramy swój serial na 100.
No, tylko żebyście mnie nie krytykowali w komentarzach, że...
I piszcie w komentarzach.
Ale poczekaj, Janek, poczekaj. Żebyście mnie nie krytykowali w komentarzach, że on pokazuje twarz, a ja nie, bo on chciał, on pozwolił mi pokazywać, a z nim jest lepiej nawet nagrywać. Także
<laughs>
jego możecie widzieć z Instagrama. Powiedz, jaki masz Instagram.
O, nie wiem.
Nie pamiętasz?
Powiem w następnym, jak zobaczę.
Ja, widzowie, mam Ja wam pokażę w drugim odcinku, który będzie pewnie za godzinę jakąś. Mam nadzieję, że widzieliście wszystkie odcinki z Placu Zabaw. Warto to śledzić.
I oby żeście widzieli. Bo jak nie, to przyjdzie i was...
No. Zje was Katnap z Sharik...
Szarikana, przyjdzie Szarikan i coś tam pogada, nie?
Nie, Sharikan VR przyjdzie z patelnią
Żeby nie było, że nie ostrzegałem.
i wam zrobi płaską mordę, tak jak Grzesiowi.
Patelnia 3000!
Patelnioinator!
<laughs> No.
Właśnie, wbijajcie na piosenkę, która ma miesiąc, Sharikana, ale fajna, Patelnioinator. Polecam.
I też wbijajcie na piosenkę Friends Goat.
Friends Goat też. Janek wam sponsoruje.
I macie tam 10 milionów wyświetleń.
Tak, macie widzieć.
Szybko, run, run, run.
Jeśli ktoś ogląda Friends albo Sharikana VR, pisać w komentarzach.
To zalajkujemy.
To zalajkujemy, tak, i damy serduszko.
Serduszko, no. I odpiszemy. I znajdziemy twój adres domu.
Nie no, Janek, nie straż ich. Nie straż ich, Janek. Nie znajdzie.
A i jak oglądacie Cyborga,
No.
to też napiszcie w komentarzu.
Tak, ja też znam Cyborga akurat.
I oglądnijcie sobie Kuchenne Rewolucje.
Tak, oglądajcie Kuchenne Rewolucję.
Pizzy Freddy'ego.
I Pizzeria Freddy'ego, tak, dokładnie.
Ole, kuku.
Teraz ja wam z mojej perspektywy pokażę, jak jeżdżę na rowerze. Tylko jedną rękę będę musiał, jedną ręką bym jeździł. Dobra, będę.
A jak pod tym filmem będzie 1000 łapków w górę, to Bartek pokaże twarz.
Nie, nie pokażę!
Gdzie?
Z Kubą o tym planowaliśmy, ale jednak nie. O! Janek! Nie podjeżdżaj mi. Także, widzowie, jeździmy se. Ale tylko cię...
Chłop! Chłop jak jeździ!
Hamuj!
Ja nie wierzę, jak ja mam tu nagrywać na YouTube.
Ty to w ogóle nagrywasz?
Tak, dalej to nagrywam.
A, okej, okej.
Widzowie. Także ciężko jest nagrywać i jeździć, ale jest fajnie. Bo ja muszę w łapie telefon. Może jak dostanę dużo łapek w górę, to zarobię na tego, na...
Poza tym zaraz przyjdzie nasz kolega Wiktor i Wojtek, więc no, nagramy odcinka z nim.
Z nimi będziemy nagrywać. I widzieliście ten odcinek, co... W ogóle 17. Zobaczcie, 40. 17:03. A Wojtek przyjechał jeszcze o 17:03.
Faktycznie. A Wiktor te...
Dobra, to widzowie, musimy kończyć, bo musimy zadzwonić. Także papajki, Janek, adios.
No. Adios! Ja jadę na lody.
Papajki, papajki.